W Brukseli doszło do wstrząsającej tragedii, która poruszyła nie tylko Belgię, ale i całą Europę. W poniedziałek wieczorem drugiego czerwca w dzielnicy Ganshoren jedenastolatek chłopiec o imieniu Fabian zginął po tym, jak został potrącony przez policyjny S U V. Dziecko jechało na elektrycznej hulajnodze przez Park Elżbiety. Policjanci próbowali go zatrzymać, ponieważ belgijskie przepisy zabraniają jazdy hulajnogą elektryczną osobom poniżej szesnastego roku życia. Reanimacja trwała ponad pół godziny, ale chłopiec zmarł w szpitalu. Świadkowie mówią, że radiowóz jechał bardzo szybko, mimo że znajdowali się w parku, w otwartym terenie publicznym. Zamiast ostrożności pościg, zamiast megafonów i dialogu siła. Rodzina Fabiana nie może uwierzyć w to, co się stało. Mieszkańcy Ganshoren są w szoku. Mówią wprost, to było nieproporcjonalne. Chłopiec nie był przestępcą, jechał hulajnogą. Trudno nie zapytać, czy naprawdę nie dało się tego zatrzymania przeprowadzić inaczej? Czy policjanci w ogóle powinni gonić dziecko w parku potężnym suwem? Czy stosunek do imigrantów nie odegrał tu roli? Fabian pochodził z mołdawskiej rodziny. Czy był traktowany tak samo jak każde inne dziecko? Społeczeństwo już dziś domaga się odpowiedzi. Ta tragedia pokazuje, jak cienka granica dzieli porządek publiczny od tragedii rodzinnej. Zostawcie swoją opinię w komentarzach. Nie pozwólmy, żeby historia Fabiana została zapomniana. jedenastu lat zginął, bo jechał hulajnogą.